Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przed chwilą stoczyłem batalię o wyciągnięcie motoru z pod domu, zastawiony 5 innymi skuterami, ale się udało, jak widzicie. Ruszam na siłkę teraz. Później prosto z siłowni jadę na lekcję khmerskiego i później czas wolny. Zapraszam serdecznie, życzę miłego oglądania. Jak już łodzie pływają po ulicach, to widomy znak, że lada szelest, mamy Water Festival. I tak faktycznie jest. Formalnie zaczyna się on jutro, ale jako że dzisiaj piątek, piąteczek piątunio u nas, no to podejrzewam, że już dzisiaj będzie troszkę atrakcji. Niemniej start dopiero jutro. No i już na siłce, w gotowości. Czekam jeszcze na Maćkę i Natalię, się przebierają. Ja myślę, że dzisiaj tutaj będę głównie spędzał czas. Może trochę tutaj. Zero cardio, taka obiegówka. Ale robimy dzisiaj górną część głównie, może trochę brzuch. Tak po kolei. Zobaczę, ile ostatecznie, jak często będę tutaj przychodził. Po dzisiejszym dniu zdecyduję w ogóle, czy wykupię sobie karnet miesięczny, czy... Na razie wziąłem sobie tylko jednorazową wejściówkę. I jak będzie fajnie, to biorę sobie następnym razem na miesiąc. I zobaczymy. No 3 razy w tygodniu co najmniej będę chciał przychodzić tu, a być może częściej. Godzina siłki. Teraz jeszcze mam dosłownie 12-15 minut na basen i lecę na khmerski. Nie mogę się spóźnić. <laughs> No właśnie. No to <clears throat> do roboty. Tutaj również szykują się na Water Festival. Będzie duży festyn, duża scena. Będzie się działo co wieczór. Nie wiem, czy już dzisiaj. Później po lekcji khmerskiego przyjadę tutaj i zobaczę, jak to wygląda. Na razie było coś dla ciała, teraz coś dla duszy. Tutaj też ta woda spiętrzona, że hej. Dobra, jedziemy. Skończyłem już zajęcia i przyjechałem tutaj zobaczyć, jak wygląda sytuacja. No i część tych stoisk już działa, już funkcjonuje. Koncert prawdopodobnie będzie jutro albo pojutrze dopiero. Tu się rozstawiają. No taki tradycyjny, klasyczny festyn. Dużo jedzenia, ciuchy.
I różnego rodzaju przysmaki dla dzieciaków. No to co, to ja przyjadę tędy czy nie przyjadę? A dobra, pan będzie ruszał. Nie będzie ruszał. Dobrze. To ja przejadę. A dzisiaj na zajęciach no, taka sytuacja była, że 2 godziny miałem, a nie godzinę. Pani się zagapiła i poleciało godzina 15. Tam się rozstawia scena. No na dzisiaj na pewno nie zdążą. I 15 minut za długo było już. Ona mówi, ojej, a gdzie jest moja następna uczennica? Już powinna się pojawić. I okazało się, że tam pani zaspała i nie pojawiła się. Zatem zrobiliśmy sobie 2 pełne godziny dzisiaj zajęć. Przerobiliśmy prawie cały alfabet już. Znaczy muszę się teraz tego nauczyć oczywiście, ale nie jest źle, tak wam powiem szczerze. Nauka idzie szybko. Pani nauczycielka jest zadowolona z postępu. Na razie jadę do domu odwieźć rzeczy po siłce. Cały czas mam na sobie bagaż. I oj, tutaj się rozstawiają. Proszę, proszę, proszę. Ale tu się będzie działo. Po drugiej stronie tak samo, już wszystko rozstawione. Ale będzie. No, weekend nie od parady się szykuje. Czad. Będzie gdzie zjeść. Byłem przed chwilą do tego gościa z wypożyczalni, którego robiłem motor, ale go nie było. Będę musiał później spróbować jeszcze trafić na niego, no bo zdecydowanie za nisko jest ten motor. Zdecydowanie siadł, on taki nie był. I teraz zaczepiam tym, przy każdym, nawet najmniejszym podjeździe. No właśnie, ja jestem w Temple Design, miałem jechać zjeść coś do Laotańskiej, ale Maciek przekazał mi info Tuesday, że siedzą sobie właśnie w Temple.
A dzień dobry, dzień dobry, wiewiórki i bobry.
Dzień dobry. To w tej sytuacji i ja się tutaj zjawiłem. Znajdę coś i dla siebie. Herbatka to jest bardzo dobry pomysł, ale z mleczkiem i coś do jedzenia.
Nie, z mleczkiem to nie chcę właśnie.
Rozumiem, to na żołądek.
Znaczy, ja mam, nie wiem, no jak tu powiedzieć, zgagę, no, zdarzenie, którego dawno nie miałem, to tak się porobiło jakoś.
Trzeba powiedzieć, mam takie tablety na to. I Mantis czy coś tam.
Myślałem, że za nim jechał. Tak mnie wystrzeliło.
Dobra, to ja czekam na menu i zamawiam coś. Zamówiłem sobie chicken cordon bleu i wziąłem właśnie gryza, Maciek się pyta, no i jak? Tak.
Suchawe lekko, suchawe. Takie
Bo to było pieczyste może. Swego czasu.
bardziej soczyste powinno być, no ale nie jest nie najgorsze.
Znaczy nie soczyste, tylko pieczyste. To dlatego może ten cała ta struktura wyszła. Ale tak widzę, konsystencja w porządku.
Pieczyste. No, znośnie, znośnie, tak, ale taki zacny kawałek jest. Całkiem. No ładnie, no można się najeść.
Ja myślę, że Franciszek Józef zachwycony byłby.
<laughs>
Nie, ale w Temple dają dobrze zjeść, więc to jest okej.
Tak.
No i bawarka, ale na bazie zielonej jaśminowej. <laughs> Taką przynieśli.
<laughs> Poprosił sobie taką, żeby była taka sama jak ja, no i ten, ale mleko dostał ode mnie, także
No, także zdrowo, zdrowo. No bo my zaczęliśmy zdrowy tryb życia.
tak.
Jest wyzwanie miesiąc do świąt Bożego Narodzenia, żeby poprawić formę. Także ograniczamy wszystko, co niezdrowe.
Staramy się.
Większość staramy się ograniczać.
Ograniczamy, tak, nie popadamy, nie robimy takiej wajchy.
Nie, no nie można zero-jedynkowo, to jest nienormalne, ale staram się ograniczyć to, co nam nie służy, a zwiększać te rzeczy, które służą.
Nie, nie, nie. Ale no nie, tak, ale znaczy sam sport, czy pójść na siłownię, wiadomo, że to jest no zdrowo, inaczej się dzisiaj czujemy w ogóle, no taki jest.
No ja dzisiaj i siłka, 2 godziny kmerskiego, taki dobry dzień, dobry dzień, no taki oho, ho.
Dobrze się, jak nie piątek, no.
Oho, taki piątek, piąteczek, piątunio, to ho, ho.
<laughs> To aż normalnie zachwyt człowiek może.
Jutro właśnie rozmawialiśmy też o tym, że jutro troszkę później musimy iść na siłkę, bo ja muszę o 8 rano wpuścić panią do sprzątania i ja ją wpuszczę i lecę na siłkę.
Tak.
Wtedy. A jutro co, też góra?
Znaczy my tylko będziemy rozruch robili, my musimy obiegówkę taką zrobić. Nie ruszaliśmy się tyle czasu, to trzeba zrobić po prostu niech stawy przypomną sobie.
Ja się tam trochę ruszałem, ale tylko tak, bo tylko no miało.
Tak. Ale tutaj jest wszystko i na końcu wskakujemy do basenu, sobie robimy parę długości, także wszystko jest ok. Basen jest super woda, super taka i czysta, nie jest to co ta zupa tutaj.
Pokazywałem, widać było. <laughs>
Ja tam gdzieś przemknąłem jakąś wielorybę.
Starałem się unikać tego widoku, ale nie się dało.
Biały delfin Biały delfin um.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, ja w służbowej koszulce. No to smacznego, moi drodzy, i widzimy się za chwilkę. Hulaszcze życie prowadzimy. Postawiłem kamerę na sosie sojowym, żeby mieć wolne dłonie. Fantastycznie. <laughs> Taki stek. W Temple skończyliśmy, najadłem się i przyjechaliśmy do Chińczyka.
I też będę jadł.
Bo się okazało, że Natalia i Maciek są głodni.
Przyszła Kryska.
No właśnie, co zamówiłeś sobie?
Dumplingi mieliśmy smażyć.
Ale mówiłeś, że keto.
No tak, ale to nie, ale nie ekstremalne.
I jeszcze to smażone, to jeszcze gorzej.
Ale nie ekstremalne. <laughs>
Ja tylko dla towarzystwa wziąłem sobie kapustę ostrą. Taką samą zdrowo to bardzo.
200%.
300% ostrości ma być. Pani powiedziała, zobaczymy jak będzie.
Idź po mleko.
Mleko niezdrowe, laktoza.
Albo gaśnicę od razu.
Ale gaśnica.
Ale się turystów pozjeżdżało, co?
Strasznie dużo, dużo, dużo.
Jest normalnie. Teraz jest, zaczyna się Water Festival, także jest masę. Zresztą widać.
No, dzisiaj będę jechał na Miacho pokazać wam, jak wygląda w tej chwili wieczorem to. Jeszcze przed rozpoczęciem Water Festiwalu.
A to już będą dzisiaj wyścigi?
Nie, nie.
Nie, w niedzielę.
Wyścigi w niedzielę.
Aha.
Mówiłam ci zresztą.
Ale treningi, może jakieś przedbiegi będą.
To raczej w ciągu dnia kwalifikacje.
Bo tam już przyjechaliśmy z Natalią, a tam co?
<laughs>
W tych baniakach te wino ryżowe i panowie dobrze porobieni, zaczynali tańczyć. Mówię, aha, dobrze.
Trenują.
Trenują.
Zaczyna się. To długi weekend będzie.
Oj, święto dla nich. Dokładnie.
Długi weekend. No w każdym razie zobaczymy. Przy okazji podejrzewam, że będą te walki Kung Khmer.
Tak, bo ring wystawili i Kungmer i...
Tak, to... No, igrzyska, po prostu, no.
No mam nadzieję, że już powinny być. Chleba i igrzyska.
A z tym, że chleb nie keto, to same igrzyska.
Niezdrowy, niezdrowy, same igrzyska, tak.
No dobra, to tyle, jeśli chodzi o meldunek z trasy.
Na ostro.
Jezu, prawie spadło. Sos sojowy mało stabilny, bo ma takie... Mogłem postawić na tym winegar.
Następną razą.
<laughs> To trudno, następnym razem.
Nie będzie następnej razy. <laughs>
Żeby jednakowoż nie było, że się obżeram, to pokazuję, co zamówiłem. To jest kapusta. Taka ostro-kwaśna. Ostro-kwaśna kapusta pekińska. Proste mega danie, ale takie zdrowe dosyć chyba. Po prostu zdrowe. Tylko tego nie lubię. Tych kuleczek.
Co to jest?
Nie wiem jak się nazywa. Bardzo popularna w Chinach przyprawa.
Oh.
Fatalny smak. Nie, niedobre. Ale to znaczy danie dobre, tylko kulki niedobre. Zjedz jedną.
Nie.
Spróbuj.
Nie. Nie, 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 nie.
Spróbuj. A może tobie akurat będzie smakowało.
Nie, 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 nie.
No to nie.
Dawaj stówę, to mogę spróbować. <laughs>
100 rili.
Nie, no to mogę.
Dam ci 1000 rili.
Nie, dolka. Tutaj się operuje dolkami. <laughs>
Dobra, dam ci dolka.
Jakiego dolka? 100 dolka.
<laughs> Nie, 100 dolka ci nie dam.
To jedz sam.
Za 100 dolka to sobie ja zjem.
No widzisz, no to jedz sam.
To daj mi 100 dolca.
Tak?
Daj mi 100 dolka.
Nie, tobie nie dam. Ty mi daj.
Maciek wyszedł na chwilę na zewnątrz, wrócił, teraz Maćka namawiam. Spróbuj to, powiedz, czy ci smakuje.
Powiedz, za 100 dolka, okej.
Czy ci smakuje? Nie, bo to jest serio, to jest bardzo popularna w Chinach przyprawa. Mówię zupełnie serio, to bez żadnych jaj. No dlatego znalazła się w potrawie, no ale ja po prostu jej nie lubię.
Ale się wkręca,
A poczekaj, aha, no właśnie.
No ja nie lubię, nie, ale zjadłem przed chwilą, rozgryzłem właśnie przed chwilą.
patrz.
I to jest to anyżowe?
No właśnie nie umiem ci opisać tego, jaki to ma smak.
Ale się wkręca się to za darmo. O, nie wierzę, nie wierzę.
Kobieta, wszystko dla pieniędzy.
<laughs> No właśnie, właśnie.
Oczywiście, siano.
Się jak negocjowała tu ze mną. Tylko rozgryźć musisz.
Ble. Wyrzuć to. Wypluj to.
I opisz ten smak.
Nie wiem, taki...
<laughs>
Popij octem, popij octem.
Niesmaczne.
No bo no taki, no właśnie taki, to nie jest ani ostre, ani takie, ani ziołowe, ani niedobre po prostu, no.
Nie znam niektórych.
Ja na przykład u Khmerów też nie lubię tej zieleniny. Oni dają takie liście.
No.
I one takim właśnie takim anyżem, takim, nie wiem jak to nazwać,
Ale ona jest ciężka.
No wiem, które. Też nie przepadam mocno.
intensywne.
Mhm.
Intensywne. I całą potrawę potrafią spartolić. Mimo że te danie jest w porządku, to tą potrawę potrafią spartolić kilkoma liśćmi wsadzili.
Jednym liściem.
A chili marynowaną zjesz?
No ty dowcipy,
A ja zjem.
zmarnowaną. To pogryź kapustą. <laughs>
O!
O, no i teraz nagle jak odstawiasz wszystko i nie ma czym popić, nie?
Nie ma. Ocet.
Chcesz wodę?
Co chcesz?
Może być chili.
<laughs>
Nie, co chcesz?
Nic, nic, nic. Tu nie mają nic do picia takiego co potrzeba. Wszystko z cukrem.
Cierp.
Wodę.
Cierp.
Ostre. Te chili ostre. Spróbuj, Maciek, fajne.
Nie. Ja to się już nie dam.
Ale jakby pociął sobie język żyletkami.
Tak. Tak.
Aż tak mocno?
O Jezus, nie no. Widziałeś tam to też? Dobrze.
Są rzeczy, których się nie da odzobaczyć.
Przez okno przed chwilą jeszcze do tego wszystkiego, ale zapomniałem o tym, że tak pali mnie język.
<laughs>
Ale policji. Jeżdżą patrolami, jeżdżą na motorach, to w takich większych grupach i przez głośniki cały czas jakieś komunikaty po khmersku.
Trochę wymusiliśmy im.
<laughs> Trochę, a tam.
Na żywca się wparkowali.
<laughs> Bo tak powoli jadą, no.
O, ale tak po khmersku, takie spojrzenie.
<laughs>
Ale zaczęli nadawać przez głośniki.
No właśnie, ciekawe co. Niedługo już będę wiedział. A chciałem powiedzieć tylko, że dzisiaj panią nauczycielkę od khmerskiego moją nauczyłem mówić dobrze.
O!
Ja mówi dobrze. To jak będzie po twoim języku, po polsku good? Dobrze. O nie. <laughs> Spokojnie, powoli. <laughs> Tuesday. <laughs> Ale w końcu sobie zapisała to po khmerskimi literami i dobrze, dobrze. No, dobrze.
Da się wymówić, dla chcącego nic trudnego.
Oczywiście. Oho, kolejny remont. Następny będzie. Jutro walki, już się dowiedzieliśmy, będą. Nie dzisiaj. Także tu nie ma już, dzisiaj to nie ma co, jutro będziemy przychodzić. Ale tam jakieś takie place zabaw dla dzieciaków. Będą dmuchańce, zjeżdżalnie. Ale z Dżunku będziemy mieli radochy. Uuu, znaczy się Dżunku. <laughs> Browar Watanak tu się rozstawia i to on sponsoruje te walki. Watanak to jest między innymi piwo Watanak, to jest Krud, I oni mają tutaj ten malutki placyk. A tam ten duży, który pokazałem, Ganzberg. I tam będą koncerty konkurencyjne, będą przekrzykiwać się.
Tylko tak, tylko jak tutaj staną widzowie, zrobią ławki, to wszystkie te nietoperze będą na dół walić, także wiesz, co tu będzie się działo.
No nietoperze będą walić ze strachu.
Chińska choroba, panie!
<laughs> Nie jedna.
Chińska choroba! <laughs>
No i będzie, ale będzie to będzie masakra, jaki będzie hałas, bo tam będą grali jeden koncert, tu będzie drugi, będzie grubo.
A jeszcze dalej, po drugiej stronie, bo tam jest rzeka, po drugiej stronie wystawili i khmerska ta muzyka,
Wspaniale.
karaoke, wszystko jest po drugiej stronie. Także jak te trzy, jak tu odpalą,
Będzie co nagrywać, ale bez dźwięku, bez fonii.
król sobie nie pośpi. <laughs>
Grubo trenują tam łodziami. Ale super, dobra, zatrzymujemy się. Następni jadą, gdzie płyną? Gdzie? O, będą ruszali. Dobrze, bardzo dobrze. Trenują. To dawaj, zostawiamy motor gdzieś.
A teraz stawiamy, jak przed...
Czekaj, pod tą knajpą tam, Dakmar.
Trzyma się mnie, to z biedy nie wyjdziesz, no.
<laughs> Tutaj kolejna, naprawdę, tu jest market mega duży.
Za dużo policji.
O, gdzieś tutaj byśmy zaparkowali, czekaj, zobacz.
A tam było miejsce. No idą, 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 no kolejny, następny, następny.
Ruszają, dobra, i płyną. I lecą, i lecą. O, to tu są miejsca, dawaj.
To jest start.
Dobrze, więc gdzieś musi być start. Ale ile tam osób jest? 3, 9, 12, 15, 18, 21, ze 22 osoby są.
No właśnie nie wiem, jaka jest załoga.
Nieźle. Tam ci bez koszu, tam ci wyglądają do power. Zobacz.
Poczekaj, zaraz ja się tu rozbiorę.
Bez <laughs> A nie, dobrze, tylko...
<laughs>
A pomógłbyś mi tak, żeby ten Dreama tak dupkę mu...
Ale już zauważyłem, że zaparkowałem koło policjanta. No to weź sobie doki radiowóz.
Aha, to jest radiowóz? Nie, nie ma normalne blachy, co ty?
Aha, dobra. Ale czapka policjanta jakby.
Ale blachy prywatne. O, widzisz, dziękuję.
A tfu!
<laughs>
Teraz dezynfekcja.
Dobrze. I ci idą teraz.
Idą, idą.
Poszli. Utknąłem za motorami, nie mogę przejść. No ładnie, ale już więcej jakim... O, pójdzie następna. Dobra, to ja się wycofuję stąd na razie.
Z tej strony.
Ja mam takie spostrzeżenie, że załogi nie są ograniczone liczebnie. Pojemność łodzi ogranicza ilość ludzi na niej. Takie mam wrażenie.
Czyli jak ja bym tam wszedł, to...
Zobacz, co tam się dzieje.
Przecież jak ja tam bym tam wszedł, to mogłoby być...
No, Titanic.
Znaczy, najmniejsza załoga jakby była. Ekipa.
Tam ci...
Teraz będą wypływać.
Proszę, patrzę, no ja nie mogę nagrywać tego samego, co ty. Pokaż mi tu się. Bo u ciebie będzie to dzień wcześniej.
<laughs>
Albo dwa, albo trzy, albo cztery.
Nie, to już dzisiaj będzie.
Ty, wracają, to oni tam robią pętlę.
Wracają. Tak, tak. Idą.
O, ci dobrze krzyczą. Dobrze płyną. Uwaga, ci ruszają.
Tu siedzą załogi, startują.
Czas stop. Lecą następne. O, ale dzicz, będzie super. Będzie się działo. Tam jest ten jeden, tam będzie koncert tego Gansberga i festiwal. Tam Watanak i walki na ringu. Tutaj, jak widzicie, no najlepsze możliwe pozycje do tego, żeby obserwować wyścigi tych łodzi. Będzie się działo. Już się zaczęło, a dopiero się zacznie w niedzielę. Teraz miałem już nie nagrywać, ale patrzę, przecież to kobiety są. Proszę bardzo, jest załoga żeńska.
Pierwszy taki zapis, myślałem, że jakaś wioska. Tak.
Załoga żeńska, z tym, że one wystartowały wczoraj.
Tak, to uwaga, ja kiwam. Hello!
To są moje faworytki.
Będą kiwać? Jest, jak nie kiwają.
Co? Moje faworytki, oho.
Jak nie kiwają.
<laughs>
Tak, hello! Co nie kiwają? O,
Te powyżej 40 nie muszą.
nie, te powyżej 40 są...
One mają tam ołtarzyk z przodu. O, ci też.
Tak, tak. Mają, mają.
A nie wszystkie, ci nie mają.
W Indonezji była ta, o, prawie się przewrócili.
O, zobacz, jak one zawracają. Patrz, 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 patrz.
Prawie się przewrócili. Panią idzie.
Robi się zamieszanie.
Zagesa, a chłopaki się śmieją z nich. Nie, nie. Szorować tam, wiary. Panie tutaj piękny manewr.
Dobrze, brawo.
Proszę zobaczyć. Panią idzie, proszę bardzo.
Gęsto się tu od nich zrobiło.
No. Ale będzie akcja. Ja się jestem nagrzany jak biała na święta normalnie. Super.
No i proszę, panie już wykręciły.
Panie wykręciły, one tam dobrze, dobrze. Dopingują się, najgłośniejsze są.
Tam jakaś zorganizowana drużyna bardziej. Stroje mają jednolite.
U90.
To nie, ja bym, nie, czy akurat oznaczenie U90 i pływać, prawda?
No właśnie, no to, a to może się skończyć jak ten w tym filmie.
A no, das Boot po prostu.
<laughs> Niemieckim.
No będzie, no po prostu łódź podwodna, no.
<laughs> No widać tutaj panowie zaczepiają. No.
Każdy tam chciałby poflirtować z paniami pływaczkami.
No tak z wiosła wyłapać to.
<laughs> Dobra, chodź, idziemy się zastanowić, co dalej.
Co dalej?
Ale ich tam jest. Słoneczko nam wyszło i daje po oczach. Wygląda na to, że chłopaki będą chcieli wystartować. Kolejna próba. Zaraz zobaczymy, jak wygląda start. Tam jeszcze płyną kolejne ekipy. Tam jeszcze dwie są, Maciek. To 10 chyba jest ekip.
O!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tam pod most wchodzą, pod most.
Nie, no 8.
8, właśnie, dokładnie. Panie się gotują do startu.
Zobacz, ale oni się... Ja to tej załogi się nie nadaję, bo oni tak grzywką zarzucają.
<laughs>
<laughs> Jak Beavis and Butthead. <laughs>
I teraz gdzie?
No. To nie załoga dla mnie.
Nie.
Nie. Za duże grzywki. No ja panie cofają, cofają.
Te panie płyną, panie ruszyły. Panie ruszyły, zobaczcie, jak będzie różnica. Panie ruszyły z kopyta.
Raz. Ale one już są skoordynowane za.
One ładnie płyną, synchronicznie. A tak wygląda start w wykonaniu panów. Krótkie ruchy, widzisz? Chowają same końcówki tych pagai.
Ja bym chciał z nimi na ryby pojechać. <laughs>
Wyłapać z pagaja byś chciał, po prostu. A panie, zobacz, jak elegancko.
Ale oni już, widzisz, teraz już...
Powoli siadają.
Tak, tak. Znaczy oni nabierają prędkości i teraz...
Ruszyli, bo łódź weszła w ślizg i teraz będzie po prostu leciała po powierzchni.
Także no, fajnie.
Dobre, będzie super, będzie super. Zobaczcie, jaki zachód słońca nam się szykuje. Pięknie będzie. Piękny zachód słońca się gotuje. Ja teraz jestem w domu. Składam odcineczek. No i plan jest taki, że później wczesnym wieczorem, późnym popołudniem, żeby podjechać jeszcze tam, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Bo podejrzewam, że jak dżunku wezmę już, to raczej nie będziemy, no wieczorami na pewno nie będziemy się tam po... Czekaj. Przecież Water Festival jest 26, 28. Czyli poniedziałek, wtorek jest jeszcze. Czyli ona nie ma szkoły poniedziałek, wtorek chyba. Czyli, że jest w domku ze mną tyle dni. No doskonale. Tylko muszę spisać, znaczy na pewno jest zamknięta szkoła, to w ogóle na 100%. Pytanie brzmi, czy w środę ją otworzą, czy później. Muszę się skonsultować z szkołą. Jeszcze szybka przebitka tylko na ten zachód słońca. Zobaczcie, jak się ładnie maluje. Fajnie, co? Fajnie. Zasadniczo to już właściwie chyba jest ten moment, kiedy mogę zakończyć odcinek. Być może jeszcze dzisiaj wyjdę na miasto, zobaczyć, jak wygląda, tak jak mówiłem wcześniej, jak wygląda to wszystko, co się dziać zaczyna. Ale to już sobie na spokojnie nagramy i obejrzymy w jutrzejszym odcinku.
Jest tylko takie spostrzeżenie a propos naszych gości, bo wybyli z samego rana. Znaczy nie, to nie tak. Z samego rana to ja wybyłem i oni jeszcze wtedy byli, bo wtedy jeszcze skutery stały. I jak później już wróciłem, to ich nie ma i nie ma i nie ma. Mam ograniczony kontakt z nimi, a jutro muszą skutery zostać zwrócone do wypożyczalni, ponieważ pan ma wszystko zabukowane totalnie na okres Water Festival, czyli że no zostaną bez środków transportu na tych kilka dni. No dobrze, a ja czekam na nich w takim razie, żeby się z nimi dogadać co i jak w temacie przekazania skuterów i w sumie to co do ich noclegu również, bo tak do końca nie wiemy. Pierwotnie mieli być do dzisiaj, no ale zakładam, że zostaną przynajmniej do jutra. Dobrze, tam za chmurkami księżyc widać. To prawilnie będzie tak zakończyć odcinek w tym momencie. Zatem bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam Was bardzo serdecznie na jutro, 7 rano czasu polskiego, na kolejny, a dzisiaj życzę Wam udanego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.